Okej, witam już w kolejnym odcinku z gry Crysis 2. Dowiedzmy się, co nieco od Goulda.
Dobra, wygląda na to, że udało ci się przyciągnąć ich uwagę. Zawrócili wojsko z Wall Street. Teraz będziemy mieć szansę. Słuchaj, ja muszę się jakoś przedostać przez niższe poziomy. Tobie najłatwiej będzie może wejść przez dach? Tylko szybko.
Znajdź kołyskę głębokiego skanowania nanokombinezonu.
Tak, musimy zlokalizować kołyskę w budynku Cell.
Znajdź wejście do budynku Cell. Dostępne opcje taktyczne. Pełny pancerz.
Musimy tam dojść. Tamtędy. Okej. No zaczynajmy.
Pełny pancerz. Pełny pancerz.
Jeden z naszych dostał! On tu jest! Kurwa! Przebił się przez obwód na Wall Street. Powtarzam, prorok przedarł się w sektorze Alfa.
Okej.
Natychmiast zawróćcie tu wszystkich!
O! Co to było? Ale dostałem. Dobra. Schowajmy się, jak na razie. Przejdźmy na drugą stronę.
Uwaga! Naruszyłeś obszar o maksymalnym poziomie bezpieczeństwa.
Pełny pancerz.
Coś mnie mocno trafiło. Ciekawe, co to było.
Włączono maskowanie.
Dobra. Mniejsza. Idziemy dalej.
Włączono maskowanie.
Aj, nie tego chciałem. Też nie tego. Okej. Tego chciałem.
Pełny pancerz.
A jednak jeszcze granatnika nie mam tutaj. Nie mam możliwości wzięcia go. Dobra.
Włączono maskowanie.
Zajmijmy się tymi na dachu. O, jest ich trzech, jak na razie widzę. No, wychyl mordkę.
Dziękuję. Gdzie oni jeszcze są? Wow, kolejni do zabawy. Okej. Fajnie, fajnie. Troszkę ich więcej jest, no ale poradzimy sobie. Mhm. Tacy.
Włączono maskowanie.
Mhm. O! Czym oni strzelają do mnie? Chyba modelem Gaussa. Dobra. Przedostańmy się tam do niego.
Włączono maskowanie.
Szmaragd 2, tu Lazur 3. Już lecimy. Sektor Alfa. Na dachu Lazur 3! Rozwal go! Zrozumiałem.
Włączono maskowanie.
No chodź. Oh my god! To wcześniejsze nie wiem, jak to mogło być po prostu tak nieudane. Dobra, ważne, że już helikopter jest zdjęty. Aha, już wiem, czym strzelali. Kawoltem. I wszystko jasne, okej. Uzupełnijmy sobie amunicję przed wejściem do centrum Cell. <clears throat> Coś jeszcze ciekawego? Raczej nie. Dobra, nie przyciągając, chodźmy.
Okej, jestem w środku. Lepiej szybko tu przyjdź. Przysyłają posiłki z pryzmatu. Nie mamy wiele czasu. Alcatraz. Budynek jest zamknięty na głucho. Żeby dostać się do środka, będziesz potrzebował materiałów wybuchowych. Szukaj składu amunicji.
Wystaw drzwi bezpieczeństwa. Wchodź do laboratorium kołyski strony.
Super, dobra, wchodzimy do Cell.
Co to było?
O, nie to, nie to, Boże. To było strasznie głupie. Jeszcze mi się włączyło to menu umiejętności.
Włączono maskowanie.
Dobra. Już.
Nie odpuszczaj mu!
Spokojnie. Zmieńmy sobie snajperkę na kolimata. Jedziemy.
Mamy martwego! Mamy martwego! Snajper!
A, ukrył się tam. Dobra.
Włączono maskowanie.
Już wszystko gra.
Uzyskaj dostęp do terminala bezpieczeństwa.
Gra i buczy.
Znajdź Goulda.
Mhm, dobra. Wchodzimy. Zjeżdżamy na niższy poziom. Będzie fajnie. Muzyczka w tle. Fajnie, fajnie. No to lecimy.
Włączono
Dotarliśmy do Goulda. Okej.
No dobra. Słuchaj, nikogo, nikogo nie zabijaj, jasne? Będzie mi potrzebne wsparcie techniczne przy nowej kołysce.
Rozumiem.
Gotowy?
Gotowy.
No dalej.
Lecimy.
Już!
No cześć.
Nie strzelaj, człowieku! Jestem nikim.
Włącz zasilanie całego systemu. Ja przeskanuję kombinezon. No, dawaj!
Jasne, już się za to biorę. Tylko nie strzelaj.
No to siadamy. Siemandero.
Rozpoczęto nanoprotokoły. Podstawowe skanowanie.
Nie wierzę. Przestrzelone płuca oraz serce. Najbardziej poszkodowana jest prawa komora.
No tak wyglądają moje wnętrzności.
Płuca przebite w wielu miejscach. Złamane żebra, trzecie, czwarte, piąte. Cepowata klatka piersiowa i poważne stłuczenie płuc. Rany postrzałowe w mostku, kręgach piersiowych oraz kręgach lędźwiowych. Powinien nie żyć, Gould. Bez kombinezonu? Spójrz na to! Zdaje się, że wgryza się w rany. Chyba zaczyna łączyć się z tkanką.
No dobra, starczy już. Masz skoncentrować się na wewnętrznych warstwach kombinezonu. Na samym podłożu zauważyłem jakąś aktywność. Zupełnie jakby wprowadzono nowe dane.
Robi się. Otwieram przestrzeń potwora.
Ojej, co się dzieje?
Głęboki skan.
Alcatraz? Tak ci mówią. Alcatraz. Przeznaczenie to wredny skurwiel, co?
Przeciążam wszystkie systemy!
Teraz wszystko na twojej głowie.
Próbuję!
To jakiś przekaz! Wysyła, kurwa, komunikat!
O, co się stało?
O kurwa!
Oh shit. Jednostki Cell i Lockhart.
Otwórz te drzwi!
A my nie możemy wstać.
Nieźle. Moi ludzie ganiają za tobą po całym śródmieściu, blaszaku. A ty po prostu siedzisz sobie tutaj wygodnie.
No jak?
Tak, skrępowany na tyle, że nie musi być martwy. Prawda?
Pani Tara Strickland.
Tak, jasne.
No proszę.
Dowódco Lockhart, spocznij, to rozkaz.
Mhm. No dobra, jak na razie żyjemy.
Podnieść go!
Tara Strickland.
Nathan Gould. Jakże mi miło. Miej go na oku. Tylko nie przesadzaj, gdy zacznie sprawiać kłopoty. Trzeba go będzie przesłuchać. Lepiej wyłącz zasilanie, zanim go stamtąd wyciągniesz.
Hech. Jeszcze byśmy im szkód narobili.
Z przyjemnością.
O. Co jest, co jest?
Do twojej wiadomości, prorok. Ma być spokojnie i grzecznie.
Mhm.
Przez całą drogę będziesz mieć przy skroni spluwę. Jeden fałszywy ruch i rozwalę ci łeb. Ruchy! Nie wkurwiaj mnie, prorok. Wstawaj i idź.
No to w drogę. O. Dobra. Chodźmy.
Co się dzieje, Gould? Myślałam, że byłbyś szczęśliwy, kiedy wielka zła konspiracja w końcu przyszła, żeby ci ujebać dupę.
Mówiłem, nie wkurwiaj mnie! Ruchy!
Jezu, Tara. Gdyby zobaczył cię teraz, twój ojciec. Pracujesz dla tych gnid.
No cóż, mój ojciec nie żyje. A teraz kurwa zamknij się.
Myślisz, że jesteś taka sprytna, Tara? Zdajesz sobie sprawę, że to nie jest prorok, prawda?
Nie, doczłapmy się.
To tylko jakiś tłuk.
Co to do cholery?
O.
Trzęsienie ziemi, Hargreave uważa, że...
Pali się!
Już! Spierdalać to!
O.
O, ale dostałem strzała.
Słyszałeś ją? Gnoju? Ruchy!
Wsiadamy.
Mam cię, blaszaku!
Póki co.
Zabierz go do pryzmatu! Prowadź go tam! Hargrave się nim zajmie!
What the fuck? Oh, oh. Shit. Oh. Twardy upadek. Prosto na glebę. Co jest grane? What the... Okej. Coś nam się dzieje w ogóle z kombinezonem? A, rozumiem. Musimy stąd spadać. Dawaj. Włącz defibrylator. O. No pięknie. Jeszcze cepidy sobie tutaj wylądowały. Musimy spadać.
Jeden z obcych! Rozwalić go! Ogień osłonowy!
Co to za mgła w ogóle? O. Dobra. Podnosimy się. O.
A, no dobra.
Obliczanie trasy ucieczki.
Wstaliśmy tak jakby.
Zaktualizowano punkty nawigacyjne.
Dobra. Musimy uciec stąd. Okej.
Skażenie zarodnikami. Poziom krytyczny. Nanosystemy uszkodzone. Oddal się od
W którą stronę?
Zabójczy poziom skażenia. Typ odstępu. Najwyższy. Utrzymania życia. Zabójczy poziom skażenia. Włączony. Ucieknij.
Dokąd? Nie w tą stronę biegłem. Oh. Shit. Dobra. Biegniemy. Co się dzieje? Co to jest? Ouu. Dobra.
Zakażenie powstrzymane. Uruchamianie głównych funkcji.
Okej.
Izolacja nosiciela tkanki obcych. Tkanka zatrzymana w głębokiej warstwie. Przetwarzanie. Analiza nanoformy. Włączono rejestr zgodności. Przetwarzanie. Tworzenie profili. Analiza żywotności nanokatalizatora w toku. Przetwarzanie.
Ciekawe. Tak jakby jakaś wielka wiertara przewierciła się przez Nowy Jork. Tak.
Desant na Lingshan teoretycznie wciąż jest tajną misją USA. Prorok, będziesz moimi oczami i uszami. Utrzymanie członków drużyny przy życiu za wszelką cenę to poczucie lojalności, które doskonale rozumiem i pochwalam. Przede wszystkim masz jednak wrócić do mnie. W miarę możliwości dostarcz mi próbki.
Jeśli ci się nie uda, wróć w jednym kawałku i zdaj raport. Najważniejsze są teraz dane, nanosystemy, ale mamy już bardzo niewiele czasu.
3 lata dalej.
Pora, aby rasa ludzka w końcu się obudziła.
Odzyskiwanie systemów. Czynniki żrące odizolowane. Podstawowa funkcjonalność ograniczona. Przestawianie systemów zasilania. Proszę czekać.
Dobra, odbieram sygnał z twojego kombinezonu. Jest słaby, ale póki co wystarczy. Chyba jeszcze się nie znamy. Chuck Hargrave. Do usług. Nathan Gould na pewno wspomniał ci moje nazwisko. Podejrzewam jednak, że nie miał o mnie nic dobrego do powiedzenia. Ale mamy teraz na głowie ważniejsze sprawy.
Dobra, podnieśmy się.
Musimy cię uzbroić i we wszystko wtajemniczyć. Cóż, stoisz właśnie tuż obok zwyrodniałego serca tutejszej biurokracji. Wydawałoby się, że wyrzucenie stąd wszystkich polityków poprawi nieco atmosferę. Niestety ich miejsce zajęło coś równie niedobrego. No ale czemu miałbyś mi wierzyć na słowo? W końcu na zaufanie trzeba sobie zasłużyć. Idź i sam się przekonaj. Pomogę ci najlepiej jak potrafię, ale musisz przebić się do tego brudnego, zwyrodniałego serca. Znajdziesz tam coś, co będzie ci potrzebne.
Systemy zasilania przekierowane. Można kontynuować.
No więc myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Tak jakby zaczęła się inwazja obcych na Nowy Jork. I myślę, że będziemy właśnie z nimi toczyć walkę. Odezwał się do nas Jack Hargrave, do którego musimy się udać i uzbroić. Może być ciekawie. Do kolejnego odcinku. Na razie, cześć.